Dji Air trzy S to następca popularnego modelu Air trzy. No dobra, no ale co się zmieniło? Jakie są różnice i czy warto przepłacać? Zdecydowanie najważniejszą zmianą jest wielkość matrycy głównej kamery. W nowym modelu D J I zastosował matrycę o wielkości jednego cala, czyli jest ona większa niż w poprzedniku. Dzięki temu ma też troszeczkę większą rozdzielczość. W Airze trzecim było to czterdzieści osiem megapikseli, natomiast w Airze trzy S mamy już pięćdziesiąt megapikseli. Dzięki temu kamera lepiej radzi sobie w trudnych warunkach oświetleniowych, przede wszystkim właśnie wieczornych, takich porach, nocnych porach. No i oczywiście również w dziennych warunkach oferuje nam lepszą jakość obrazu. Dodatkowo filmując w rozdzielczości cztery K mamy możliwość nagrywania materiału w stu dwudziestu klatkach na sekundę, gdzie w poprzednim modelu było to sto klatek na sekundę, a wbudowana pamięć wewnętrzna wynosi już czterdzieści dwa gigabajty zamiast ośmiu w Airze trzy. Drugą bardzo ważną zmianą jest to, że D J I po raz pierwszy w swoich dronach zastosowało czujnik LiDAR z przodu. Ma on unikać przeszkód oraz zapobiegać zderzeniom nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Warto też zaznaczyć, że D J I dodało sporo nowych inteligentnych funkcji, a między innymi Free Panorama. Jest to funkcja, która pozwala nam stworzyć dowolny kadr panoramy i to my właśnie decydujemy o tym, gdzie mają być punkty początkowe i końcowe tej panoramy. No i pozostaje jeszcze kwestia ceny. Różnica w cenie to niecałe tysiąc złotych, ale uwaga! W zestawie z Airem trzy S dostajemy już, y, oryginalne filtry, y, N D od D J I, czego nie było w zestawie z D J I Air trzy. No i myślę, że tutaj zatarła się nam troszeczkę już ta różnica cenowa między tymi dwoma modelami. I mając zamiar kupić drona, warto jednak dopłacić do nowszego modelu, który ma większą matrycę, oferuje nam lepszą jakość obrazu. Mamy też, y, czujnik LiDAR, który pomaga nam unikać przeszkód oraz, y, więcej funkcji inteligentnych.